Słuchajcie, witam Was serdecznie na moim kanale w tych pięknych okolicznościach przyrody, jakim jest las. Jak widzicie, piękna pogoda, słoneczko świeci i tak postanowiłem, że dla Was nagram film na temat tego roweru. Jest to rower ENGWE E26. Jak widzicie, koloru żółtego. I co najważniejsze, przejechałem tym rowerem 3000 km. Więc to nie będzie taka recenzja jakby roweru, że wiecie, wziąłem rower, przeczytałem trochę opisu ze strony i Wam mówię, co ma, co działa, co nie działa. Tylko po prostu Wam powiem, jak ten rower się spisuje po 3000 km, a dokładnie mam przejechane, to Wam zaraz jeszcze pokażę. Dokładnie mam przejechane, już Wam mówię, 3025 km. I teraz powiem Wam szczerze, co w tym rowerze mi się popsuło, co w tym rowerze zmieniłem, co w tym rowerze bym zmienił, żeby był jeszcze lepszy. No i oczywiście podam Wam listę rzeczy, które mi się uszkodziły podczas przejechania tych 3000 km tym właśnie rowerem. Jeździłem w ciężkim terenie, jeździłem w błocie, jeździłem po jakichś tam pagórkach, trochę po asfalcie, ale przeważnie las, szutry, doły, łąki, po prostu wszystko, gdzie się tylko dało wjechać tymi kołami, a tymi kołami się wszędzie da wjechać. Do tego moja waga na pewno też daje trochę temu rowerowi w kość. No ale co, postanowiłem, że Wam nagram, Wam powiem. A więc, jeżeli chodzi o listę rzeczy, które mi się popsuły przez te 3000 km ponad w tym rowerze, wiadomo, tutaj nie ma jakiegoś osprzętu, jakiegoś tam Deore, czy XT, XTR i tak dalej. Jest to podstawowy sprzęt marki Shimano, zwykły jakiś tam Tourney przerzutka, zwykła chyba nawet, no nie wiem, czy jest tańsza przerzutka do przerzucania właśnie tutaj w tym rowerze zamontowana, gdzie jeszcze, że w ogóle istnieje jeszcze jakaś może tańsza. Powiem Wam, że po tych 3000 km, i to tak serio Wam powiem szczerze, nie to, że ktoś tam mi płaci, bo nikt mi za to nie płaci, co ja mam mówić. Po prostu powiem Wam szczerze, nie popsuło mi się nic. Centralnie nic. Jedyne co zrobiłem, to wymieniłem sobie kilka dni temu klocki hamulcowe, bo się wiadomo, że klocki się w rowerze ścierają, a po 3000 km kupić klocki za 50 zł to naprawdę nie jest duży koszt, tym bardziej, że do niektórych modeli dają je w gratisie. No i słuchajcie, nic więcej w nim nie zmieniałem, tylko te klocki. Wszystko ładnie działa, przerzutki, bateria, wszystko ładnie trzyma. Dodałem troszeczkę sobie jakiś tam przeróbek, wiecie, udogodnień jakieś do swojego roweru, bo to wiadomo, każdy jak kupi sobie rower, to sobie tam kupuje jakieś tam bidony, jakieś uchwyty i tak dalej. Wedle własnego widzimisię, co się po prostu komu przydaje. Ja sobie dałem taką torbę, jak tutaj widzicie. Ona jest ENGWE, bardzo fajna, można sobie jakieś ciuchy wrzucić, ubrania. Fajne ma to, że można ją rozłożyć. Zobaczcie tutaj, o, I mam pełnoprawną torbę z jednej, z drugiej strony. Także możemy sobie zabrać jakieś ciuchy, ręcznik, jakiś mini namiot, hamak, cokolwiek. I dorzuciłem sobie tylko jeszcze koszyczki na bidony, dwa, trzeci na kierownicy, uchwyt na telefon i tu coś tam na klucze. I w sumie nie dołożyłem do niego więcej nic. A, sorki, kupiłem sobie jeszcze amortyzator taki tutaj, zobaczcie. O. Trochę on teraz piszczy, bo nie jest naoliwiony. I zmieniłem oponki. Ale oponki nie zmieniałem tylko dlatego, że tamte były złe, tylko było mi szkoda, bo jeżdżąc tamtymi oponami po asfalcie, to je po prostu zdzieramy te, co przychodzą oryginalnie, i dlatego sobie kupiłem takie na AliExpress po 110 zł chyba oponki, które dzięki temu rower się lepiej toczy, lżej. Możemy jechać bez wspomagania, a tamte oponki sobie zostawiłem po prostu na zimę, no nie? Żeby ich teraz nie zdzierać, na zimę sobie przełożę, będę na tamtych terenowych oponkach sobie jeździł po prostu w zimę. Także jak widzicie, rower nie jest za duże pieniądze, nie jest to jakiś tam z wysokiej półki rower. Wiadomo, że można kupić jakieś takie markowe bardziej rowery z lepszym napędem, jakimiś tam przerzutkami lepszymi i tak dalej, ale tutaj mi się nic nie popsuło, nic. Każdy mówi, a bo ten rower, wiecie, on ma tanie przerzutki, bo to jest chińskie. No i co z tego? Teraz wszystko jest chińskie tak naprawdę. Wszystko, nawet nie wiem, czy ubrania nie mam chińskich. A podnosi mi się ich bardzo dobrze. Także słuchajcie, jeżeli ktoś szuka roweru niedrogiego, takiego, kto może nim jeździć i terenowego, i wszędzie wiedzie w piach, jakieś tam błoto, szutry, po lesie i lubi takiego turystycznie sobie pojeździć, to ten rower jest spoko. Może jest trochę ciężki, no ale widzicie, gabaryty są trochę tego roweru, więc to wszystko musi gdzieś to dźwigać, no i musi, co nie dojeździ, to dowygląda. I jedyne, co bym tym zmienił w tym rowerze, to amortyzator przedni, bo tutaj jest sprężynowy. Dałem jakiś lepszy, może olejowy, jakiś hydrauliczny, coś może bardziej, nie wiem, czy powietrzny. Jedyne tylko to bym zmienił w tym rowerze. Hamulce mamy już hydrauliczne, niemechaniczne, także bardzo fajnie hamują i więcej nic. I więcej nic nie trzeba w tym rowerze zmieniać. Kupować, wsiadać i jechać. Wiem, że jest w jakimś czarnym kolorze. W czarnym jest kolorze i chyba był jeszcze jakimś jednym takim purpurowym. Musielibyście sobie na stronie zobaczyć. Także jeżeli ktoś szuka takiego roweru w niedużych pieniądzach i po 3000 km nie popsuło mi się nic, to ten rower będzie do tego świetny. Jeżeli byście chcieli na przykład, to możecie wejść na sobie stronę ENGWE, ja wam podlinkuję. Tam jest też masa innych rowerów. Jest też ten rower, ja wam dam linka do tego roweru. Jak będziecie na kupnie, to jak chcecie, chcecie, nie chcecie, ja do niczego nie namawiam. Dam wam tam linka na zniżkę, bodajże na prawie 450 zł na ten rower, także wy dodajecie sobie rower do koszyka, w koszyku dodajecie sobie mój kod, który będzie w opisie filmu i on wam tam przelicza, wychodzi wam taniej, z tego co wiem, Jeszcze chyba nigdy się tak nie zdarzyło. 2-3 dni rower już jest u Was i przykręcić tylko koło. To podstawowe rzeczy, kierownicę. To jest 20 minut roboty i rower macie gotowy do jazdy. 3000 km. Za 6000 bodajże z kawałkiem ten rower kosztuje. Po zniżkach może być trochę taniej. I macie fajny rowerek na długie lata. No a teraz co? Co ja wam będę więcej zanudzał? No po prostu chciałem wam powiedzieć moją opinię. Aha, jeszcze wam może pokażę, żeby nie... 3025 km przejechane rowerkiem. Wiadomo, jakieś dodatki sobie tu założyłem na kierownicę. Przerobiłem sobie tylko dźwignię gazu, bo jak kupujecie w standardzie, to macie tutaj gaz. Ja sobie ten tutaj, tą połówkę przełożyłem tutaj i dokupiłem takie za 10 zł na manetkę, coś takiego i wtedy wygodnie się jedzie. O, trzymam sobie rękę i palcem sobie tutaj dodaję gazu. Wiadomo, że rower przychodzi zabezpieczony, czy zabezpieczony, zablokowany, 25 na godzinę, możemy nim jechać, możemy sobie to odblokować. Trzeba sobie czasem odblokuję, ale to tylko w terenie, w lesie, jak wiecie, jest jakaś przestrzeń, doły, nie ma nikogo, to sobie zablokowywuję. Jeżeli jeździmy na przykład gdzieś do parku, do miasta, to warto sobie zablokować rower 25 na godzinę, nikomu krzywdy nie zrobimy. Mi się wydaje, że też jak jeździmy sami po lesie, to też nic się nie stanie, jak sobie odblokujemy i będziemy sobie tam 30 na godzinę czy 35 jechać. Także jak widzicie, fajny rowerek, nic mi się nie dzieje, nic się nie popsuło. Wsiąść, jeździć. Według mnie jeszcze żółty kolor, powiem wam, że jest kozacki, dużo osób się ogląda, bo no robi wrażenie po prostu. No i teraz to wam będę zanudzał. Ja uciekam, dalej sobie pojeździć. I co, widzimy się gdzieś w trasie. Trzymajcie się i odwiedzajcie mój kanał. Trzymajcie się jeszcze raz. Cześć.